Przepraszam, że ja zostawiłem marynarkę, ale tam jest tak gorąco. Tam 140 gardeł w tej chwili oddycha i się tak przejmują niesamowicie. Będziemy mieli znowu takie święto, święto patriotyzmu. Bo muszę Państwu powiedzieć, jak wszedłem tu na próbę i pewną piosenkę, która będzie na zakończenie pierwszej części, trenowały te trzy zespoły naraz, to mi tak ścisnęło gardło, że nie mogłem powiedzieć ani słowa. I wydaje mi się, że takich chwil też w czasie tego koncertu będzie troszkę. Zresztą mieliśmy niedawno Mazowsze, niedawno mieliśmy Śląsk, a więc warto wracać do tych korzeni. Może jest jakaś taka mania u mnie wracania do tego folkloru, do pokazania tej duszy naszej, tego serca. Jeśli jeszcze w tej chwili ci artyści gdzieś daleko mieszkają. I o tym właśnie chcę powiedzieć, bo proszę Państwa, co to znaczy Polonia? My tak sobie zawsze mówimy, Polonia zresztą w czasie całego PRL-u to słowo się absolutnie zdegradowało, straciło jakieś uczuciowe znaczenie. Władcy PRL-u zerwali jakby z Polonią. Cóż to jest Polonia? Polonia to ludzie, którzy wyjechali, wyemigrowali z Polski. Tak się określa Polonię. Jak jest w domu niedobrze, bo głodno, wyprowadzamy się, szukamy gdzieś, żeby nam było lepiej. I tak Polacy też postanowili szukać tego miejsca, bo w różnych okresach czasu szukali chleba. Jak wiecie, ta emigracja za chlebem, ale to nie jest tylko za chlebem. I chciałbym przybliżyć trochę ten temat, zanim się program zacznie, bo jak Państwo widzą, jeszcze trenują.
Musimy im dać trochę czasu. Zespół z Brazylii przyjechał dopiero 2 godziny temu. Proszę Państwa, Polonia, wrócę do tego terminu. Więc to są emigranci. To nie są ci Polacy, którzy mieszkają na terenach, które kiedyś były polskie, a później zostały włączone administracyjnie do innych państw. Tak jak Zaolzie, czy te wszystkie tereny, które zostały objęte, że tak powiem, tym imperium rosyjskim po zaborach, a później częściowo zostały poprzez Nowy Ład w Polsce w 1918 roku znowu włączone do Polski, a później znowu w 1945 roku utraciliśmy. A więc nie mówię o tych terenach. Tamci nazywają się Polacy. Polacy, którzy mieszkają na Ukrainie, którzy mieszkają w Czechach, którzy mieszkają w tych miejscach, które kiedyś należały do Polski, teraz się nazywają Polacy, którzy mieszkają tam. Natomiast Polonia to są ci, którzy wyemigrowali z jakichś tam powodów. A jakie to były powody? No, bardzo różne. I tu właśnie o tych powodach chciałbym powiedzieć. Pierwsi, którzy zaczęli emigrować, to byli, proszę Państwa, koloniści polscy. Trudno w to uwierzyć, ale chcieli skolonizować Amerykę. Trochę im się udało, to znaczy w sensie takim zawodowym, natomiast nigdy w sensie administracyjnym. Tam więcej szczęścia mieli Francuzi, mieli Anglicy, Holendrzy i tak dalej, Hiszpanie oczywiście. Ale Polacy, muszę Państwu powiedzieć, że też chcieli skolonizować. Te pierwsze kolonizatorskie zapędy były na początku XVII wieku, kiedy jechali do Ameryki z myślą właśnie skolonizowania Ameryki. No nie udało im się, ale pozostały wielkie obszary takie, powiedzmy, jak je nazwać, rzemieślnicze, które w Ameryce jeszcze istnieją, bo ci nasi niedoszli koloniści implantowali na teren Ameryki, szczególnie Ameryki Północnej, wtedy takie zawody jak mydlarze, nie wiem jak ich nazywać, ale ci, co mydło robili, co robili powrozy, co robili, i tutaj Państwa zaskoczę, dziegć. Kto zna w tej chwili takie słowo? Raz się gdzieś tam pojawia o tym, że ktoś dziegciu dołożył łyżkę dziegciu do beczki miodu. A ten dziegć, proszę Państwa, okazuje się, że my, Polacy, słynęliśmy z tego i od XV aż do XIX wieku eksportowaliśmy dziegć na całą Europę. To była taka masa robiona z przeróżnych drzew, roślin, które służyło, tak ogólnie mówiąc, do celów farmaceutycznych i także uszczelniania okrętów. Nawet <laughs> jeśli chodzi o kolonizację Ameryki, to ciekawostka, wyczytałem, służyło do, a w Ameryce kto był? Indianie, do przyklejania grotów do strzał. I jesteśmy rewolucjoniści w gospodarce. Także z tym dziegciem trochę nam wyszło, a trochę nam nie wyszło. Ale później, proszę Państwa, zaczęła się ta emigracja. I tu chciałbym wyjaśnić parę rzeczy. Kiedy się ona zaczęła? Po ostatnim rozbiorze Polski I tu chciałbym zrobić małą przerwę, bo muszę się ucharakteryzować. To jest ta moja charakteryzacja. Bo od czego zaczęły się wielkie migracje? Zaczęły się od czasów, no nazwijmy to czasy napoleońskie, bo była wielka sztama z Napoleonem, a po trzecim rozbiorze Polski zaczęli Polacy wyjeżdżać trochę za granicę. Pierwsze to byli ludzie, którzy szukali niepodległości u boku Napoleona. I w 1797 roku w Lombardii powstały legiony kogo? Generała Dąbrowskiego, tak jest, tego od Mazurka. Ale chciałbym tu jeszcze przed tym pokazać, jak to wygląda w tej chwili, bo tak Polacy wyglądają za granicą w tej chwili. To znaczy nie Polacy, Polonia, Polonia. Tak jest rozmieszczenie Polonii. Jesteśmy wszędzie w zasadzie. Jeśli chodzi o Amerykę Południową, Brazylia, która dzisiaj jest reprezentowana, Argentyna oczywiście, Stany Zjednoczone, Kanada, Alaska nawet, no i cała Europa, połacie wielkie, Rosji, Australia. Tyle nas jest, proszę Państwa. Nie wiem, kto zgadnie, ile wszystkich. 21 milionów podobno. Oczywiście źródła różne inaczej podają, ale 21 milionów. Te nasze spotkania mają też taki charakter trochę poznawczy, dlatego sobie pozwolę kilka informacji podać. Ale USA to jest 10 przeszło milionów. Niemcy 2 miliony. Brazylia, która gdzieś tam daleko jest, ma 1 800 000. Czy to możemy sobie wyobrazić, że tylu nas jest? A propos Brazylii, proszę Państwa, jest taka książka, którą ja przeczytałem 40 chyba 5 lat temu, która się nazywa Okrążmy świat jeszcze raz. Pierkut się nazywa autor. W każdym razie jest dwóch autorów, dwóch studentów, którzy w 1926 roku zrobili taką szaloną podróż po świecie i ogromna część tej książki poświęcona właśnie Brazylii, gdzie pokazują, jak się tam ci Polacy w Brazylii urządzają. Później już nie było takich wielkich emigracji do Brazylii, te zarobkowe w XIX wieku oczywiście. Dlaczego? To powiemy sobie w dalszej części. No i proszę Państwa, zaczyna się okres 1797, kiedy generał Henryk Dąbrowski w Lombardii, Lombardia to jest dookoła Mediolanu, taki region, i tam ten region został podbity jako pierwszy przez cesarza Francuzów i cesarz Francuzów miał pomysł na to, żeby właśnie tam wesprzeć swoją armię oddziałami, które ochotniczo zgłaszały się po to, żeby szukać niepodległości u armii napoleońskiej. Nie chcę tutaj rozwijać tematu, bo to strasznie długi, w tylu bitwach brali udział, że trudno to opisać.
Ale po pewnym czasie stali się trochę niewygodni na Napoleona, bo sytuacja polityczna trochę się zmieniła, podpisał z Anglią pokój, a oprócz tego Polacy zaczęli rozrabiać, zaczęli się nie podporządkować rozkazom oficerów francuskich i tak dalej. I Napoleon miał wtedy ogromne kłopoty, bo Francja miała zamorskie terytoria, nad którymi chcieli zapanować, ale w niektórych tych terytoriach się lud buntował. Taki lud buntował się gdzie? Na Haiti. Cholera, gdzie to jest? Taki kawał w Ameryce Środkowej, wysepka pośród tych wszystkich wysp karaibskich. I tam zaczęli się ludność buntować i nagle cesarz ma pomysł wysłać tam tych niepokornych Polaków. I wysłał na Haiti, różne źródła różnie mówią, ale między 4 a 8 tysięcy ludzi. Pojechali wspierać tam Francuzów, którzy nie mogli sobie dać radę z czarnoskórymi mieszkańcami Haiti. Straszne rzeczy tam można przeczytać, okropne, co tam się działo, jakie walki, nieprawdopodobne. Zbuntowała się, bo Haiti było już pierwszym terenem, pierwszym regionem, który miał swoją autonomię w tej Ameryce Łacińskiej. Zbuntowali się, było powstanie i ci Polacy zginęli tam, Boże, ja nie wiem, nie chcę używać liczb, ale tysiące z tych 8 tysięcy to chyba ze 6 tysięcy czy ileś zginęło. Aż w końcu zaczęli przechodzić na stronę haitańską, na stronę tych powstańców. Lud haitański zaczął ich lubić. I taki był generał Dessalines, generał Haitańczyków, który zmienił zdanie o Polakach, powiedział, a oni mają też swoją niewolę, też swoje problemy straszne z wolnością. Wszystkich wycinał w pień, kiedy powstanie zaczęło wygrywać. Natomiast Polaków oszczędził. I proszę Państwa, co się dzieje? O tak wyglądaliśmy wtedy. Barwny ich strój, amaranty zapięte pod szyją. O Boże mój, jak te polskie łany się biją. Każdy pamięta tą powieść. Za tym barwnym strojem kryje się tyle różnych niespodzianek i tyle krwi, i tyle nieszczęść niesamowitych. Ale wróćmy do Haiti. Kto to jest, proszę Państwa? Kto to jest? Polak mały. Tak, to jest Polak. Proszę sobie wyobrazić, o to jest taki obraz, który przez Polaka został namalowany. Znany jest bardzo, dlatego pozwalam sobie pokazać, ale w internecie, kiedy czytałem o tym, niesamowicie ciekawe rzeczy, ale są tak niewstrząsające sceny opisane bardzo dokładnie, gdzie Polacy właśnie ginęli, gdzie ginął ten lud haitański. I później ci Polacy zaczęli współpracować z Haitańczykami i odwrotnie, i oszczędzono ich i garstka, która ich została, dała początek Polonii na Haiti, gdzie w tej chwili jest mnóstwo ludzi, którzy mówią po polsku, śpiewają, tańczą i takie zespoły, jak dzisiaj będziemy widzieli z Brazylii, istnieją na Haiti. Straszne walki tam były.
To jest też Polka, tak, to jest też Polka, to są Polacy, czarnoskórzy, którzy dali początek tej linii i żenili się z miejscowymi kobietami i dało to początek takiej Polonii, która jest czarna. Wyobraźmy sobie w tej chwili, <laughs> przyjeżdżają Polacy do nas, czarni. Czy czasem jakieś bakterii nie przywiozą? To są haitańskie rodziny, polskie rodziny, żebyśmy wiedzieli chociaż troszkę o tym. To zobaczcie, taka kropka gdzieś daleko od Europy, tam gdzieś byli Polacy, ginęli i teraz ciągle jeszcze są i nie możemy o nich zapominać. No ale co, zaczyna się okres <laughs> napoleoński, to znaczy już się zaczął oczywiście, dlatego sobie to czako, tak zwane, pozwoliłem założyć, przemawiające. Tu jest empereur Francuzów, cesarz, który z księciem Józefem Poniatowskim, który już był wtedy generałem, bo był już mianowany za czasów Stanisława Augusta Poniatowskiego. I mnóstwo, mnóstwo rzeczy można przytoczyć, różnych bitew nieprawdopodobnych legionów Polski u boku Napoleona. Oto książę Józef Poniatowski, który grał ogromną rolę, a później kiedy zginął pod Lipskiem w 1813 roku, o ile pamiętam. A to właśnie amaranty zapięte pod szyją. Nazywali się to chevaux léger, szwoleżerowie. Chevaux to są konie, léger, lekka konnica. Chevaux léger, szwoleżerowie nasi, z których jesteśmy tak dumni, a którzy byli w liczbie około 35-40 tysięcy ludzi i z których około 30 tysięcy zginęło. Też nie biorę odpowiedzialności za te dokładne liczby, ale mniej więcej tak to było. Także tym okupiliśmy wolność. A Napoleon przyjeżdża do Polski w 1807 roku na koniu. Tu przejechał koło naszego hotelu, bo w Łoniu się spotkał z Marią Walewską. Muszę tu przerwać, choć róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Bartkowski gra jeszcze, a to wspaniali chłopcy walczyli. Jak tutaj byśmy sobie popatrzyli na ten obraz, ale w każdym bądź razie armia napoleońska i nasi legioniści. Tak pięknie to wygląda, że chciałoby się tam być, <laughs> prawda? Ale to było okupione straszną krwią, strasznymi wysiłkami i nieludzkim w ogóle traktowaniem człowieka przez człowieka. I tak to się skończyło później w 1812 roku. Tak wyglądało i w tej ciżbie, która otacza cesarza Francuzów jadącego w 1812 roku spod Moskwy, to na pewno byśmy się doszukali tam naszych Polaków. Co my mamy z tej całej szarży u boku Napoleona?
Księstwo Warszawskie mianowicie, które powstało w 1807 roku. Jesteśmy za to wdzięczni Napoleonowi, nawet mało tego, do dziś śpiewamy. Bonaparte dał nam przykład, jak zwyciężać mam. Jak to cytuję, chociaż zawsze prężę się i łzy mi lecą, jak Mazurek Dąbrowskiego brzmi. Księstwo Warszawskie, które zaczęło się w 1807 roku i w zasadzie skończyło się niedługo potem, bo w 1815 roku po Kongresie Wiedeńskim Francuzi, to znaczy <laughs> Księstwo Warszawskie to nie było polskie, to była cała piecza i polityczna i zbrojna i wszystko była francuska, należeli do Francji. Ale w 1815 roku zmieniła się zupełnie sytuacja polityczna i po dziewięciomiesięcznym kongresie wiedeńskim, który trwał od września 814 do czerwca 815, urodziło się nowe dziecko i dziecko nazywało się Królestwo Polskie. A królem polskim był kto? Znowu empereur, car Rosji Mikołaj I, który ustanowił swojego namiestnika w Warszawie, księcia Konstantego, swojego brata zresztą. Trwało to do 1830, bo w 1830 co? Powstanie, jedno z największych powstań, chociaż wcześniej też <laughs> rozpoczęło całą tą emigrację powstanie kościuszkowskie w 1793 roku, a teraz w 1830 roku powstanie listopadowe. Znowu zaczęło wielką emigrację i tym razem to była emigracja, proszę Państwa, już nie tylko zarobkowa, ale też intelektualna, w sensie polityczna, bo tu zaczęli emigrować inteligenci, artyści i tak dalej. Państwo wiedzą na przykład o tym centrum zbudowanym w Paryżu przez księcia Czartoryskiego, które emanowało na cały ówczesny, dostępny nam świat. I ta emigracja rozwinęła się na całą Europę. Jakbyście Państwo wzięli książkę o Adamie Mickiewiczu, których wydano już całą masę, to byście zobaczyli, że wtedy w te konie zaprzężone dyliżansy transportowały naszych intelektualistów, naszych artystów, głosicieli naszej polskości po całej Europie, zmieniając konie po drodze w przydrożnych gospodach, a Mickiewicz zawędrował aż tam na dół do Istambułu, gdzie zmarł w 1856 roku. No oczywiście to za tym idzie właśnie Mickiewicz, Słowacki, Krasiński, Norwid. To są nazwiska, które znamy wszyscy, ale wiele, wiele jeszcze innych, którzy dali się poznać jako działacze polityczni, jako poeci, jako artyści okresu romantyzmu. A więc tego wzdychania, by Polska powstała znowu. <laughs> Później zaczął się niesamowity eksodus, zaczęła się wędrówka narodu polskiego, ludu polskiego po świecie. Było po prostu ciężko, był głód.
Więc statki do Stanów Zjednoczonych, do Brazylii, do Argentyny, no gdzie tylko można było kupić taniej chleb. To były tysiące, tysiące ludzi, setki nawet tysięcy ludzi, bo z tego się wzięła ta wielka migracja. To są pierwsi osadnicy w Brazylii, którzy budowali kościoły, budowali domy kultury, tworzyli zespoły ludowe, teatry, które utrzymywały tę polskość. Ale szczególnie, tu chcę podkreślić, bo wiele źródeł na to wskazuje, teatry czy jakieś skupiska ludzi. Różnie to było, bo w Brazylii na przykład powstał ten zespół, który tutaj będziemy widzieli za chwilę, ale może o tym zespole później. No, w Brazylii też bardzo duża migracja, to byli ludzie z Gdańska, niemieckojęzyczni, ale Polacy. I tutaj właśnie Nowa Danzig, później to z tego powstało miasto Kombe. Tak wyglądały te wszystkie ruchy polonijne. I ich los był no, nie do pozazdroszczenia. Klepali biedę, robili wszystko, co można. Niby legionista, a zasycha mu w ustach. Nie wiem, czy ci legioniści też tak popijali. Ale tu powiem taką anegdotkę małą, bo opuściłem pewien epizod, który warto może przytoczyć. Bo wśród tych wszystkich wojen napoleońskich była też znana Państwu bitwa pod Samosierrą. Prawda? To był 1808 rok. Tutaj sobie wrócimy do tych legionistów. O. 1808 rok, 30 listopada. Napoleon z całą ogromną armią, może nie z całą, bo bardzo duża część przeszła południem, a on od północy chciał zdobyć Madryt, który zaczął się rewoltować przeciwko władzy. I musiał przejść przez wąwóz pod Samosierrą. Samosierra, która mu otwierała drzwi do Madrytu. I to była walka, która przeszła do historii. Trwała podobno kilkanaście minut, ale przeszła do historii jako ta walka taka przykładowa. Mianowicie, kiedy już Francuzi nie mogli sobie dać rady, a było to na takim wielkim wzgórzu, cała walka się odbywała na wysokości mniej więcej 1440 metrów i niżej trochę i wyżej. Różnica poziomów była 200 metrów, czyli na górach, w przełęczach, gdzie pełno dział, ale opis tej bitwy pozostawiam lekturze. Napoleon w końcu powiedział laissez ça aux Polonais, czyli dajcie to Polakom, kiedy już sytuacja beznadziejna była. I stu kilkudziesięciu Polaków, szwoleżerów, właśnie takich chłopców, jak tu widać na zdjęciu, ruszyło do ataku i niewielkie straty ponosząc, bo tam tylko kilkanaście osób, zdobyła ten wąwóz pod Samosierrą. I co się dzieje później? To jest taka anegdota, oczywiście jedna z wielu, wielu anegdot, ale coś tam prawdy w tym jest a propos tego picia. Bo po tej walce Napoleon cały korpus kazał ustawić na placu i powiedział swoim wszystkim żołnierzom: Monsieur, soyez comme le Polonais. Panowie, bądźcie tacy jak Polacy. A ci wszyscy Francuzi podnieśli głos i powiedzieli: mais le Polonais était saoul. To znaczy Polacy byli pijani, bo im podobno dali tam w gaz troszeczkę. A Napoleon miał powiedzieć: soyez saoul, mais soyez comme le Polonais. Bądźcie pijani, ale bądźcie jak Polacy. I jak jedziemy do Francji, to niestety to ostatni fragment tego zdania jest tylko znany, a mianowicie pijany jak Polak. No i co zrobi? <laughs> Ale miejcie argument zawsze w ręku, jakby co. I wracamy do, już kończymy, nie chcę nadużywać cierpliwości. To jest taka chata w Kurytybie, tu będzie zespół z Kurytyby, która jest odnowiona, bo tam są takie parki polskie, pokazują, jak Polacy, ci osadnicy mieszkali. No i dochodzimy do następnego etapu tej emigracji polskiej, to jest wojny. Pierwsza wojna światowa, a szczególnie druga wojna światowa, która, o, ten, nic nie muszę więcej mówić, ten wagon wszystko symbolizuje. Jechaliśmy do wtedy Wielkiego Związku Radzieckiego. To jest takie zdjęcie, które też jest symbolem. Ale proszę Państwa, tak, los nasz nie był wtedy łatwy, ale teraz chciałem pokazać jeszcze inną mapkę. Co to jest? Co za kraj? Iran, tak. W 1942 roku tych wszystkich Polaków, którzy wywiezieni zostali gdzieś tam na strasznie mroźne połacie Związku Radzieckiego, przyjął Iran. 116 tysięcy polskich uchodźców. Nie zaszkodziło to Iranowi, o proszę, ponad 70 lat temu Iran przyjął ponad 77 tysięcy żołnierzy i ponad 43 tysiące cywilów, w tym 20 tysięcy dzieci. Ci żołnierze dołączyli później oczywiście do armii Andersa, inni się rozpierzchnęli, ale wiele jeszcze Polaków mieszka na terytorium Iranu. Trudno powiedzieć, źródła na ten temat są skąpe, trzeba by wejść do jakiejś biblioteki poszukać, ale na pewno jeszcze ich jest, tych potomków, bardzo, bardzo dużo. To są właśnie te dzieci polskie, które zostały przyjęte przez Iran w 1942 roku. Taki był ich los i wiele z nich spoczęło na cmentarzu polskim w Iranie. A później zaczyna się inny rodzaj emigracji. W 1968 roku szczególnie ma wielkie, wielkie kulturowe znaczenie emigracja Żydów, którzy są na terytorium Polski. I to była haniebna decyzja naszego wodza wtedy Gomułki. Także 68, 20 tysięcy około Żydów wyjechało z Polski i to takich, którzy mogli być bardzo przydatni narodowi polskiemu, bo kochali bardzo Polskę i bez tej Polski ciężko im do dzisiaj żyć.
za granicą. Tu następują takie daty jak 1989, a więc zmiana tego całego status quo w Polsce. Później następuje 2004, gdzie Unia Europejska przyjmuje nas. No i w tej chwili wyjeżdżają i jesteśmy nareszcie krajem przyjmowanym i w Anglii, i we Francji, i w Ameryce, gdzie polska chata się liczy. Zapraszam teraz na początek koncertu, a pierwszym zespołem, który się pokaże na tej scenie, będzie zespół z Brazylii. Zespół, który się nazywa Wisła.
O mundo que levo por diante não mostra sorriso na cara que tem. É um mundo de tropa e de campo, de lombo sovado dos pialos que vem. Eu fecho esse mundo de frente, afiando minhas garras pro mal e pro bem, mas também sei sonhar nos sonhos de um certo alguém. Um mundo com rincho de potro, tinido de espora e revolução. Um mundo que preza a bandeira, que fez a fronteira com sangue no chão. Eu sou guardião desse mundo de alma guerreira e rédeas na mão, mas me pilcho de paz quando ponteio um violão. Sou gaúcho de rédeas na mão, sou gaúcho ponteando um violão. Neste mundo de Deus, sempre fiel ao meu chão. Sou gaúcho de laço e canção, sou gaúcho, peleia e paixão. Neste mundo que é meu, gaúcho é meu coração.